Witam jeszcze raz na naszym kanale. Ci, którzy nie widzieli naszego, także nadajemy tutaj z Milówki. Znacie nasz ogród botaniczny. Oglądaliście filmiki, przypomnę, teraz byłem w Bułgarii. Zaczynałem kiedyś, piękne artykuły piszemy do gazety Zdrowie bez leków. Również podam, powiem króciutko, będę teraz w Gałowie, w Pałacu w Gałowie. Będziemy mieć na najnowsze nasze produkty. Pakiet takich octów będziecie mogli dostać u nas w specjalnej cenie. 3 rodzaje octu, orzech, kora dębu, szczeć sukiennicza na boreliozę, wiecie jak to jest. W kolejnych filmikach to powtarzam. Jeszcze chcę wspomnieć, że króciutko, te filmy nasze krótkie są, bo nie mamy tam jakichś specjalnych kanałów. Byłem w Bułgarii, wróciłem z tej Bułgarii, poznałem tam wioskę Anastazji, widzieliście ten film. Są tacy ludzie jak Artur. Uruchomimy tę stronę jego, Artura podam, bo ludzie do mnie dzwonią, pytają. Wiele pań dzwoni, chciałyby zmienić swoje życie, wracają z UK, jakieś tam życie się im zawaliło, mają jakiś tam kapitał. Naprawdę te domy są różnej jakości, pokazałem. Są to rudery, nory, tak jakśmy za Rafałem pokazywali, ale jest to działka, jest półhektarowa działka. Na tym filmiku specjalnie o domach pokażemy te domy, który tam jest taki Anglik, który mieszka 15 lat, ma żonę, ma dwójkę dzieci, razem z tą żoną pracują, odnawiają te domy, kupują te domy oczywiście za 2-3 tysiące euro, oczywiście remontują to, tak Rafałowi sprzedał i jest jego dom. Kupuje się wtedy dom taki za 10-15 tysięcy euro, wyremontowany, zrobiony, tylko wstawić meble i mieszkać. Z ładnym ogrodem, zrobione nowoczesne płyty gipsowe, pachnące. Mieszkałem u Rafała naszego, widziałem, jak on żyje, pokażemy, jaka jest jakość jego domu. Także ja tylko mogę wam świadczyć tutaj, że byłem, widziałem te wszystkie kontakty możecie nabyć z Rafałem czy z Arturem, który tam jest naprawdę świadomy, silny człowiek, żyje tak, całą wioskę potrafi scalić, ci ludzie też tam różne kłody pod nogi na początku miał, ale to w każdym kraju to są większość starsi ludzie, spokojni, nie ma tam agresji, nie ma tam cyganów, także kapitalnie. Pokażę to na tym filmiku króciutkim, jak te domy wyglądają. To są różne domy w takiej wiosce OMAN, możecie wygooglować. Wioska OMAN po prostu ma też 30-40 km od tureckiej granicy, zimy są bardzo łagodne. W tej wiosce jest ponad 1000 domów do nabycia. Nawet Bułgaria specjalnie zasiedlała ludzi, dawała wszystkie warunki, żeby te nie opuścili domy, bo przyjdą Turcy i zajmą tę ziemię. Także te domki stoją, to są jakość różna. Każdy z Was musi i tak, nie da się go załatwić przez internet, nie pomoże Wam Rafał w ten sposób. Po prostu trzeba w samolot wziąć, tam nawet kosztuje 60 zł bilet do Burgas, gdzie tam przyjechali, kolejni ludzie go odwiedzają. Kupują takie domki, ktoś może zainwestować, nawet dlaczego tylko Niemcy, Holendrzy mogą kupować, inwestować. Również Polacy, była do mnie ostatnio firma, która ma ludzi, weźmie trzech ludzi, tutaj to nie idzie, wszystko stoi, jest recesja, niesamowita inflacja.
Kupuje domek za 2000 euro, remontuje go, ma własnych ludzi, są środki, jest tam Kauflandy, są te wszystkie budowlane supermarkety, kupuje, robi, sprzedaje za 100 tysięcy euro, za 5, za 10 lat. Dlaczego nie, jeśli się tak bawi, to potrzeba. Ja nie będę się tam wybierał, ja mam własny dom, który z chęcią bym komuś oddał, tylko bo jest za duży i nie jestem w stanie go ogrzać, muszę odłączyć całe ogrzewanie, wylać wodę z centralnego i po prostu przestawić się na tryb oszczędnościowy, mieszkać przy kominku, łóżko przenieść koło kominka. No bo takie czasy nastały, no jak prąd 38 tysięcy dostałem na rachunek, to no niemożliwe tu jest żyć w tym kraju. Także tak to pokazuję i doświadczam na takich podróżach. Dzielę się z wami tymi podróżami. Zobaczcie, jak przyjechaliśmy do Rafała, 2000 km pokonałem. Przyjechałem tam po figi, przyjechałem specjalnie, żeby zakupić figi, świeży sok i już za rok pokażę wam, jaki będzie pierwszy na świecie ocet samej figi. Nie ma na świecie takiego octu. Nie ma na świecie takiego octu i no, już tutaj ludzie odwiedzają nas. Także kończymy filmik, oglądajcie domy w Bułgarii są, to jest to realne. Kto będzie chciał zmienić swoje życie, przyjechał z UK, może taki dom nabyć specjalnie, kontaktować się z Rafałem lub z tym Arturem. Oni pomogą w miarę swoich możliwości. I tak, i tak musicie przyjechać, zobaczyć, wybrać, iść do notariusza. Nikt tego za was nie zrobi. Każdy musi to osobiście sam widzieć, sam poczuć ten dom, czy ta działka odpowiada mu, otoczenie, to są pustkowia, to są puste wioski. Naprawdę można znaleźć taką miejscówkę na ziemi. Tak jak znalazł to Artur, tak jak tam jest ta wioska Anastazji. Jeśli ktoś ma takie wyzwanie, czuje tą świadomość, czuje, że potrafi tak samotnie żyć, że potrafi żyć w takiej grupie społecznej ludzi świadomych, to jest to naprawdę kapitalne miejsce w Bułgarii. No, w Polsce również takie wioski się tworzą, podobnie tworzą się w Białorusi, gdzie wszyscy podobno uciekają, że dyktator. A jest taka wioska Anastazji, też ją chcę odwiedzić. Podobno Janusz Zagórski tam pojechał to sfilmować. Również będę doświadczał i pokazywał i dzielił wam się takimi informacjami, jak domki te wyglądają. Ja póki co w Bułgarii, oglądajcie filmik, życzę oglądania do końca. Pokazujemy w miarę możliwości, jak te domki są zarośnięte, jakie ogrody, jakie zaniedbane. Stoją od 10-20 lat. Niektóre w granicach 5-10 tysięcy euro są już gotowe, tylko pomalować białą farbą i do zamieszkania. Piętrowe, duże domy, u nas za 10 tysięcy euro to nawet działki nie kupisz. No tak, taka wygląda prawda. Bułgaria jest to w Unii, legalnie, a więc u notariusza to zakupujesz i nie musisz się obawiać, że przyjedzie ktoś z maczetą, islamista i głowę ci obetnie. Także no, jeżdżę, chcę zrobić taką właśnie osadę w Bułgarii. Coraz więcej tych Polaków nas się tam scala. Te wszystkie odległe azjatyckie kraje, tam te wszystkie Sri Lanki i inne, no są niebezpieczne, nie wiadomo, gdzie się zmieni rząd i nie wiadomo, co będzie. No ta Unia jest taka, jak jest. W tej Bułgarii jest to jeszcze naprawdę spokojnie, bo byłem, widziałem. Rafał mieszka tam też już pół roku, Artur mieszka tam ponad 2 lata i też całym sobą świadczy to, nie ma tu powodu was okłamać czy naciągać, bo nie ma z tego biznesu. Po prostu przyjeżdżacie, sami sobie decydujecie, wybieracie dom, jaki wam potrzeba. Nikt tu nie chce was naciągnąć, nikt nie chce kasy wyciągnąć do was. Pertraktujecie bezpośrednio z bułgarską stroną.
Czy tym człowiekiem, którym pokazałem, on wam dom wyremontuje, zrobi, umówicie się z nim, jaka jakość, no i możecie nabyć taki dom. Polecam wszystko oglądać takie filmiki, zapraszam jeszcze raz do Gałowa. Zdrowie bez leków, cieszę się, że się rozwijamy, idziemy w tym samym kierunku, zioła i naturalne produkty. I jeszcze raz zapraszam na te moje octy fermentowane przez 2 lata dojrzewające w beczkach. Dziękuję, oglądajcie film do końca i kolejne odcinki. Wyjeżdżam za 2 tygodnie do Stanów Zjednoczonych, będę znowu w Amiszu, będę właśnie robił wykłady o fermentowanych rzeczach i oglądajcie, podzielę się wami nowymi informacjami. Dziękuję, pozdrawiam. Wizyta u Rafała, przyjechaliśmy, mała wioska, Sinapowo, Bułgaria.
Własna.
Łucjo, zobaczcie, prosto, ja?
Tak.
Prosto, chyba cały czas główną drogą. Zobaczcie, jaka wioska mała.
Kurde, ale rozdupie też jest.
No.
<laughs>
Popatrzcie, jak tu wygląda, jak ma Rafał mieszka. No, w życiu jeszcze tu nie poświęciłem się 2000 kilometrów, 2 dni jedziemy.
Chyba żebyś go nie przejechał.
No, no, zaraz zobaczymy, gdzie on tu czeka na nas. Zobaczcie, jakie dzikie tereny, jakie chaty, ludzie, zobaczcie tu.
Takie chaty, kurde.
Tutaj domek można kupić za 3000 dolarów, a można i za 5, taki luksusowy, wyremontowany. O, widać, już go stoi na ulicy, zobaczcie. Po 2000 kilometrów dotarliśmy do niego. Niesamowite. O, i nasz chudy Rafał jest. Zobaczcie tego Rafała tu. No i dzięki, przyjechaliśmy na podwórko. Hej. Mnóstwo kawiarenek tu jest. O, pokażemy. Tu ludzie siedzą, śniadanko, piją głównie kawę i soczek. I na takim deptaku można się tu przejść u Rafała. O. Co tu masz? Kasety wideo, tak? Klub jakiś.
O, klubik.
O, i takie można porobić sobie zakupy tutaj. Na całym deptaku i na dole tam są te warzywa. Ludzi nie ma, nie? Dzisiaj zwykły dzień. Turystów też tu nie widać, nie? Taka mała wioska. I taki sklepek, deptak. Kto przyjedzie, to tu może sobie wyjść na kawkę, takie małe są kawiarenki. I oglądamy. Jesteśmy u Rafała na bazarze po 3 lewa. 3 lewa brzoskwinie. To jest 3 lewa, to jest 4 zł, 5 zł, tak?
Nie, 6,50.
Rafał? 6,50, tak? O, ty już wiesz nawet. O. Idziemy dalej obejrzeć. Warzywa, o, tutaj takie piękne te, patisony. O, i pomidory, zobacz, jakie pomidory na bazarku. Ty, pomidory pięknie wypasione full. O, super, zobacz, tu papryki, papryki.
Papryka.
O, głównie to papryka Bułgaria, tak? I bakłażan. Pomidory.
Dwa lewy.
O, pomidory, zobacz, tu brzoskwinie kupimy.
Tu masz po 1,20, no jak za darmo, nie?
No.
Na sok.
Po ile pomidor?
To jest 2,80.
2 złote. 2,80 pomidory. No, no.
2,60, no.
W Bułgarii taka cena, no. A tu brzoskwinie tańsze. 2,20.
2, 2, 2,
1 euro. 4, 6, 5 zł takie brzoskwinie.
4,20, 4,30.
No, no, takie brzoskwinki mamy. O, o gruszki.
Za kilo, nie?
O, tu mają to. I taki bazar. I tu się zapatrzenie robisz do siebie do domu, tak?
Tak jest, oczywiście.
No i taki bazarek tu. Rafał korzysta nasz. Zdrowo się odżywia, naturalne produkty. No i dziękujemy. O, tu mamy bułgarski ten, tak? Supermarket.
Tak, T-Market.
T-Market. Tu gdzie się zakupy robi nasz Rafał. O. Zobaczcie, gruszeczki. Ale to tanie gruszki 0,99, nie?
Jak za darmo.
No, no, a, śliwki, gruszki.
Nie, to śliwki. Gruszki 2,29.
2,20. Tu ma opanowane ceny Rafał, wszystkie w głowie. O. I mamy owoce, mamy to.
Grejpfruty 2,50.
Froty. Owoce. Chodź popatrzymy pieczywo, jakie jest pieczywo tutaj bułgarskie, nie? Pokażę, ja w Stanach kręciłem, to i tutaj nakręcę, nie? Chodźcie, idziemy dalej.
Na końcu pieczywo już.
No, tu jest takie owoce. Co to jest? Piwo? O, kwas. Coca-Cola, tak jak wszędzie, na całym świecie wszystko. No i alkohole są. Zobaczcie, alkohole też są różne.
No, wszystko jest.
A że Bułgaria, filmujemy, pokazujemy w takiej Bułgarii, tu w tym miasteczku, jak ktoś chce takie zakupy robić.
Wszystko jest.
W takich supermarketach. Oczywiście najlepszy produkt, który Rafał pije, nie?
Tak, nie ruszam, nawet za 1 000 000 złotych nie chcę tego pić.
Tak, codziennie. Pepsi Cola. Zdrowotny, kto ma problemy z jelitami, także to jest nieszczelność jelita, zatyka od razu, <laughs> jelito naprawia.
Cukier podrożał. Cukier podrożał.
O, cukier podrożał. To, o, cukier pokażemy, nie? W Polsce kosztuje 7 zł, a tu policz to, ile to kosztuje, 2,25. 5 zł, tak około.
5 zł. 5 zł.
5 zł cukier, zobaczcie, można z Bułgarii przywieźć.
1,99.
Ci, co nie wiem, potrzebują cukier, na powidła nie ma cukru, to tak można sobie tu nabyć cukier. No i pieczywo bułgarskie, chodźcie, zobaczymy.
I masz ten olej, nie?
O, i olej jaki? Słonecznik.
No, słuchaj, masz cenę.
Jedziemy przez całą Bułgarię, to są same słoneczniki, nie? 2,25, tak? Nie, tu jest.
4,60.
Uuu, taki drogi olej.
Promocja. No, 10 zł.
I to w promocji. Ile?
10 zł.
10 zł olej. O i zobaczymy teraz pieczywo. Jakie to jest pieczywo bułgarskie. Typowo białe, nie? Pieczywo. Typowo wszystko mrożone, mrożone.
Tu masz po lewej, po lewej.
O i tu mamy trochę chleba, nie? Bułgarskiego. A więc gluten. GMO czy GMO, nie wiadomo. I już pokazujemy dalej. O, co tu mamy? O, paróweczki, coś na keto. To czego? Ryżek. Ci na keto coś znajdą. O, tu gotowce mają takie, zobacz. O, a kto komu się nie chce gotować, przygotowywać, to tu ma już wszystko gotowe.
A ja.
Zobaczcie. I mamy kurczaki oryginalne, zdrowe, tak? Po ile te kurczaki?
3 lewa, tak? Ile? Przelicz mi ten kurczak. Zobacz, ile kurczak. Z 5 przeceniony na 3 kurczaki, tak?
8 zł za kilo łódka.
Aha. 8 zł kilogram udka. O, cina keto, tu mają mięsko jest, wszystko jest, nie? Tłuste mięso, chude mięso, o i kiełbaski już, paróweczki.
Tu jest o, i kalamata, najlepsze oliwki greckie, kalamata.
O, tu jest rarytas. O, o, zobaczcie. I oliweczki piękne. To, co moje lubię, to, co uwielbiam. Może sobie weźmiemy dzisiaj na wieczór takie zjeść. No, ja wezmę zaraz.
Kalamata to jest najlepsza.
Najlepsza, tak? Firma.
Kalamata jest najlepsza.
Dobra, dobra, weźmiemy sobie te oliwki dzisiaj. O, i sery. Oczywiście sery też muszę pofilmować. Owcze sery są, spytać, czy jest owcze ser.
Czy
Tak? O, owczy ser Bułgaria. I ceny, jak są ceny? Przelicz taki ser, o, na myśl taki. Ile on kosztuje to jest? 13 euro lewa?
32 zł.
32. No to dobra cena, u nas 60 kozi ser, nie?
Za kilo.
Czy owczy. No to weźmiemy sera na spróbowanie. No być w Bułgarii nie spróbować, no to chyba specjalnie się 2 dni głodziłem. No i tu mamy oczywiście to co wszystko. O i tu lody. Pokażemy zaraz, dzisiaj jemy bułgarskie lody oryginalne, nie żadne zagraniczne. I dzisiaj grzeszymy, zaraz pokażemy, jak u Rafała się odżywiamy. Pokażę, że zjadłem se loda. Mimo że ma cukier, nie zabije mnie ten cukier, jak zjem raz w roku. Trzeba z czegoś się cieszyć i żyć, no. Dobra, chodź, idziemy kupić te oliwki. O, zobaczcie.
Siema, cześć. O, konia, zobacz.
O, zobaczcie, idziemy tutaj do sąsiada Rafała. Tu jest domek na bycie, o, tu ma taką piękną sąsiadkę z konikiem, zobaczcie. Prrr, tak jak i u nas, prrr. O, papieros. Zdrowy papieros ma.
This, Rafa.
Zobaczcie, jaki konik.
Oh,
To jest i konik prywatny, tak? Piotrek zaraz go będzie ujeżdżał, no.
Kopyta to już kurde.
stój.
Za nogę uwiązany.
Steven?
Klacz, klacz. O, i idziemy zaraz filmować domek. Patrz, jaka piękna dziewczyna. To jest ta, która tak pracuje, tak?
Oh, no, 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 no. This no good.
No good, no good.
Tak mówi, żebyś nie podchodził.
This
Może cię kopnąć.
Może ugryźć go. Kopnę, uważaj nogą, no. Nerwowa dziewczyna.
no good. This.
A, ten drugi.
Yeah.
Chodź.
A to jest ta dziewczyna, co tak pracuje, tak?
Four.
Tak, tak.
For.
Yes.
Tak, ty jesteś dobra dziewczyna, no jak tak pracujesz. Do Polski ją zabieramy.
Little.
Little.
Za 1000 euro dostaniesz na miesiąc.
Tak. Chodź, idziemy. Pokażemy teraz domek, idziemy właśnie oglądać. To jest domek na sprzedaż, Rafał, tak? Tędy jest wejście. No tutaj 100 lat nikt nie wchodził. Zobaczcie, jak tu wygląda.
Hello, Steven.
Zobaczcie, takie zarośnięte chwasty. No. Dziki ostropest rośnie.
O, zobacz jabłka się marnują.
O, jabłka na ziemi leżą. Wszystko zwalone. Ten ogród trzeba po prostu wyczyścić, zadbać, nie? I zaraz pokażemy, ile kosztuje cena, jak wygląda w środku taki dom
Pięknie, zobacz.
Fajnie.
w Bułgarii do kupienia. Piotrkowi się już podoba.
No jest kurde, tutaj by była fajna hacienda.
Wiesz, tak. Weranda, może trawkę zakupić, wiesz.
O, idziemy tutaj ten dom, pokażemy. Ten dom jest do sprzedania. Kto jest właścicielem? On?
Tak, no.
Tak?
No, on z nią razem, nie?
Tu jest fajnie.
On jest właścicielem Londynu i chce ten dom sprzedać. Zobaczcie ten dom.
Cena, ja z tego i tak nic nie mam, to co oni chcą, 35 tysięcy euro.
Tu za ten dom.
Tak. Duży dom, 3 łazienki, no nagrywasz teraz sobie wszystko pokazujesz.
Mhm. Zaniedbane wszystko, nie?
No tu masz, to jest podłączone razem z pompą. To jest do grzejnika, tu jest grzejniki, nie?
Sypialnia.
No ogólnie widzisz, no ściany są proste, tu jest jakiś zaciek.
Kuchnia.
Cooker.
O, piec taki do palenia.
Cooker.
No,
Kuker, je.
And radiators.
da. Pieczka, wiesz.
Kafelki, o, telewizor najważniejszy, kto kocha telewizor. To już w prezencie do tego domu, tak?
Tak, to na pewno gratis.
No. I jest jeszcze wyżej coś piętro?
Lodówka, lodówka. Na dole jest. O, tu masz te, chodź Grzesiek.
I na dole. Zobaczcie, belki.
Parkiet.
Nie, no tutaj zdrowo jest wszystko, nie?
Ale jak na Bułgarię to droga cena, nie musisz przyznać.
No ale to jest duży, duży dom, nie?
No, ale dużo roboty.
Mhm. Parkiety, wszędzie parkiety. No 35 tysięcy euro, tak? Taką cenę wywoławczą powiedział.
Tak. Za rok będzie 50 tysięcy.
No, no dobra.
Nie, za 15.
No, no. I tu łazieneczka, tak?
No i tu masz taka łazienka mała, kibel, było, zlew.
Mhm.
Drugie mieszkanie dolne.
Tu jest drugie mieszkanie na dole, pokażemy. No tu cena myślę, że jest bardzo droga, ale już rozmawiałem z Anglikiem, może opuścić. O, tu jest druga łazienka. O, taka niziutka łazienka, tu jest jakaś co piwniczka, tak? I tu jest taka kuchnia prowizoryczna.
Letnia kuchnia, nie? I tu masz pokoik, wejdź tam do środka, taki.
No, no, pokoik, bałagan oczywiście wszędzie, nie? No i taki pokoik piwnicy, to jest piwniczka, takie suteryny, nie? No, 35 tysięcy euro, tak oglądamy z ciekawości te domy, no. Unia Europejska kupuje się legalnie, bez problemu, nie? U notariusza.
Nowa elektryka jest.
Elektryka, dom do remontu z ogrodem potężny. Także taką ciekawostkę filmujemy i zakładamy taką osadę, chcę powiedzieć teraz tutaj i będziemy takie domy tu pokazywać. Dzięki, hej. Tu pokazujemy następny dom.
9.
Tu jest elektryka nowa, zobaczcie taki dom.
No, 10.
Ale 5 kazałeś, 9.
O, oczywiście ten dom, powiem, słuchaj, ten dom 10 tysięcy, ale bez tej dziewczyny, czy z tą dziewczyną?
Nie wiem, zapytaj.
<laughs> Bez.
A jest światło, widzisz, elektryka.
Żartujemy. No taka dziewczyna tu jest.
Widzisz, bo oni kiedyś tutaj to tak robili.
O, jest światło i są pomieszczenia.
Ale to jest farba, bo oni tu nic nie robili, tylko wkładali farbę.
I z działką, z ogrodem taki dom kosztuje 10 tysięcy euro.
Bo oni w Bułgarii.
No zobaczcie, łazienka, no do remontu wszystko, to się nie nadaje do mieszkania. Nie? Trzeba małe zrobić przeróbki, przeczyścić.
I w Bułgarii, Unia Europejska, kupujesz taki dom za wartość 40 tysięcy złotych. No to super uważam. Pomieszczenie. I na górze coś jest jeszcze, tak? Na górze pójdziemy? Nie, nie ma.
Nie, nie ma na górze.
Mówi, że niezrobiony jest pokój, no.
Nie, tam nie ma na góry.
Góry nie ma.
Nie ma.
No to dobrze.
Banya?
Tylko na dole, no małe, fajne.
Banya?
Mhm.
Bania po prawej to
Bania?
Tak.
jest.
Shower, boiler.
Prysznic, boiler, wszystko tu jest, woda. No i za taki dom do remontu oczywiście z ogrodem ładnym, z własnością działki, niezadłużony, bez komorników. O, z takim ogrodem zaniedbanym trochę. Duży ogród tu jest, tam z tyłu, het do góry jeszcze jest ogród. No, pokażemy tutaj coś jeszcze można dobudować. Taki pieniądze. Zobacz.
Góry, tu by się
No problem.
Taki duży ogród, zobacz.
koniki by mogły się tu paść.
Tak, miejsca jest dość, no. O, zobaczcie tutaj, taki jeszcze dół, można stodołę zrobić dla koników. O, i tu mamy tego właściciela.
This is a river down this side.
Właściciel jest, o, ona jest Rumunką, piękną, wesołą. How many sisters you have? 10 sisters?
10 sisters, 2 brothers. No, David sister, 2 brothers.
Oh my God. Two brothers, 9 siostr ma. To jest dziewczyna. Tyle sióstr ma do wzięcia, aby ktoś chciał. To od razu ma dom i może wybierać dziewczyny. Pracowita, worker, nie? Very good worker?
Yes,
Very good worker.
Yeah.
you looking.
Every day work. 7 days every day.
Czekaj, to. A nie, tu.
You come my house looking, okay?
O. Okay, I will go now looking your house. Teraz idziemy obejrzeć jeden dom, no. Will you have baby? How many baby?
2 babies.
Two babies.
Yes.
With this man.
Yes.
Yes.
Very good man. <laughs>
One Jenna, one Mush.
Okay, I like it, I like it. We go. Przyjdziemy do niego zobaczyć teraz ten dom. To są do sprzedania domy, a on idziemy teraz jego właściciel.
This house not finished. Interesting.
O, to jest jeszcze niegotowy house, można skończyć go, nie? I tu można stodołę dla koni zrobić, tak? Jak Piotrek mówi, no.
Tak, no, stajnie można.
I zobaczcie ten ogród. Ogród ma co najmniej tu ile tu może mieć? 100 metrów?
Kurde, 5 kózek może tu być, kurde.
Z 1000 metrów?
Tak, 1000 metrów.
800?
No taki ogród duży to no, za 9 tysięcy euro, nie?
No, koniki se chodzą, kurde.
10 tysięcy mówiłem.
Ale uhandlujemy, on powiedział, że uhandlujemy.
No.
Także tyle na osadę chciał zrobić. Unia Europejska, pogoda, temperatura w zimie, nie ma zimy, także rewelacja. Także zapraszamy, oglądamy tam i domki, dzielimy się, zobaczcie.
Oglądamy tutaj z wami. Dzięki, hej.
O, z okna wystaje korkowiec amurski, tam następny korkowiec amurski, winogrona.
Dla samych owoców, dla wszystkiego można tu żyć.
Tak, zobaczcie, wszędzie korkowce amurskie, to co my tak pielęgnujemy, na boreliozę, na stres, na kortyzol wypukły z nerek. Także rewelacja. Taki ogród zaniedbany totalnie. Tu by można wyhandlować, no to za 30 tysięcy taka posiadłość z aktem własności, rewelacja. Można drugi domek zbudować. Oglądamy, podziwiajcie, no jesteśmy tu w Bułgarii, w takich terenach, parę kilometrów do Turcji, niedaleko do Grecji. Także oglądamy, podziwiamy to, co tu można osadę założyć. Dzięki, hej.